Skoda Scala to samochód, o który pytacie mnie od wiosny. Nareszcie udało mi się go dostać do testów i opowiem Wam o nim wszystko, co moim zdaniem warto wiedzieć. Zapraszam! Zacznijmy od wnętrza. Miałam powiedzieć, że w sumie jak Volkswagen, ale nie do końca. Owszem, jest już wirtualny kokpit, jest duży wyświetlacz, jest znajoma dźwignia zmiany biegów, ale uchwyty na kubki są miniaturowe, ledwo mieści się w nich półlitrowa butelka, o kubku na kawę nie ma co marzyć. Czy to jest sposób na nakłonienie do zakupu firmowych kubeczków i bidonów? No nie wiem. Fotele w prądzie tylko w opcji. Tutaj w fitnessie, ale też wygodne, nawet w długiej trasie. No i częściowo w cieloku, więc tyłek w lecie nie będzie się pocił. Samochód wyposażony jest też w, jak się mówi adaptacyjny tempomat po autogiełdowemu? Napisz mi w komentarzach. W każdym razie adaptacyjny tempomat odciąża w długich trasach, nie tylko na autostradzie, ale też na zwykłych drogach. Sam zatrzyma samochód, ale po kilku sekundach stania w miejscu domaga się przejęcia kontroli i wciśnięcia hamulca. To wersja z waszym ulubionym trzycylindrowym turbosilnikiem o pojemności 1 litra. Chcesz coś dodać o kartonie mleka? Otóż nie masz racji, bo mleka nie sprzedają w opakowaniach 0,33. Najwyżej kole w puszce. A dlaczego 0,33? Bo taka jest pojemność każdego z trzech cylindrów i dopiero ich suma to litr.
No dobrze, a jak z wyprzedzaniem? Lepiej niż się spodziewałam. Może to jest kwestia dobrego automatu, ale serio, nie czułam żadnego wysiłku ze strony samochodu, wyprzedzając od czasu do czasu ciężarówki na autostradzie. Poza tym jechałam ze stałą prędkością trochę poniżej limitu. Spalanie? 5,5-6 litrów na setkę. W mieście Scala jest bardzo dobra, zwrotna, z dobrym zawieszeniem, które tłumi typowe nierówności jak uszkodzenia w jezdni czy garby. Przydaje się kamera cofania, bo samochód jest spory. Nie, nie spory dla Ciebie, twardzielu, który powozisz paskiem w kombi, ale dla Twojej żonki, której nie wiesz, co kupić, błagam Cię, nie zdrabniaj. Czy ona nazywa Cię mążkiem, czy innym małżonciem? <laughs> Skoda zrobiła ogromny postęp w dziedzinie wyglądu samochodów i myślę, że to sprawia, że o wiele chętniej jeździłam Scalą niż Octavią parę lat temu. Nie mówię tylko o projekcie karoserii, ale też o kokpicie. Nowoczesne rozwiązania uprzyjemniają jazdę, a jeśli nie polubisz się ze skodową nawigacją, możesz podpiąć telefon i używać Android Auto czy Apple CarPlay. Z tyłu w Scali jest wygodnie. Są wejścia USB-C do ładowania urządzeń przenośnych i isofiksy. Zaczynam też rozumieć, dlaczego ktoś chciałby mieć panoramiczny dach. Optycznie powiększa wnętrze, nawet mimo że zabiera trochę miejsca na głowę po bokach. Ale to jest problem ludzi znacznie wyższych ode mnie. A jeśli wozisz dryblasów, to niepotrzebne Ci isofiksy. Skoda wymyśliła na to Simply Clevera. Na zaczepach w oparciach są dodatkowe haczyki na zakupy. Haczyki są też po bokach i do tego siatki na drobiazgi, mnóstwo siatek. Ale jeśli właśnie myślisz sobie, najlepiej, największy bagażnik w klasie, siatki na zakupy, to mam dla Ciebie złe wieści. Honda Civic ma większy bagażnik. Skoda Scala jest bardzo dobrym samochodem. No już powiedziałam to, nie da się cofnąć. Zapewne będzie kolejnym samochodem dla przedstawiciela handlowego, bo mały silnik wystarczy w trasie, a bagażnik jest jednym z większych w klasie. Ale może też być bardzo dobrym samochodem rodzinnym, chociaż nie oczekuj, że kupisz ją znacząco taniej niż Volkswagena. Jeśli Ci się podobało, podziel się tym wideo ze znajomymi, daj łapkę w górę. Nowe odcinki w każdy czwartek o tej samej porze. Dzięki i do zobaczenia!